Cześć, witam was w, mm, chyba w szóstym odcinku, już nawet nie pamiętam, tak? Przyznam się jako D J DJservoXD. I dlaczego tak pewnie długo nie nagrywałem? Mm, dobra, mm, nagrywałem tak dlatego długo, ponieważ mm, zaczęła się szkoła, zaczęły się lekcje, ale też tam zbytnio nie miałem dużo czasu, prawda? Yy, ale tak, bez tutaj gadania, już tutaj klikam arenę, nie? Mm, I tak, yy, przez ten czas, jak nie nagrywałem, też tam, tam takimi wieczórkami, prawda, yy, zbierałem sobie na tą, z tego super V I P-a, zbierałem sobie między innymi na łuk, yy, i jak to, a super skoczek, jeszcze ender perłę, więc tak, no nie za dużo, nie za mało, dla mnie może być w sam raz. Yy, dla, pewnie pytać się, dlaczego nie, nie, yy, co mieczyk? No, z paru powodów, dlatego, że mm, nie starczyło mi kasy na to, ponieważ on trzy tysiące chyba kosztuje. I nie jestem pewien, zaraz sprawdzę, przepraszam. No tak, trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć dokładnie, więc no nie było mnie tam mm, dokładnie, nie miałem czasu, żeby na to dokładnie tak aż tyle nazbierać, ale nazbierałem tyle, ile dałem rady. Myślę, że taka kwota też jest dobra. Mm. No i tak, i co? I będziemy tutaj grać. Jak widzicie, mam tysiąc dwadzieścia dwa monety, dwie monety dokładnie. Mm. Skrzynkę. Czy tutaj w ogóle ktoś jest? Sorry, że taką ciszę. Nie no. Gdzie on? A, on chyba zginął, tak? Taką szybko śmiercią. Jak patrzcie, nawet nie zdążyłem, nie? Mm. Załapać killa, a tak to zawsze czy z łuku, czy z czegoś tam miałem killa. Dlaczego nie mogę strzelać? Nie no, tylko marnuję strzały. Jakieś lagi mam, czy co? Ale dobra, mniejsza z tym już. Mhm, tu nas spróbuję wziąć tutaj ze śnieżki.
A ja tutaj będę próbował do niego. Jak widzicie, mm, mam takiego teksturpaka jak y, Margaming i Konjo. Mm, dokładnie też, no pozdrawiam tych dwóch youtuberów. Ym, pozdrawiam ich, bo też oni są fajni. No, mi między innymi to, prawda? Y, I już tutaj zaraz. O, gdzie zaliczyło nam nawet killa. Dobra, więc pierwszy kill jeszcze z nim mamy y, do czynienia tutaj. Więc no tak chyba średnio mu i mi się to podoba. On jest troszeczkę złoty. Y, I on mi pokazuje sojusza. No tak najlepiej widziałem. Tak najlepiej. A nie! Nie, dobra, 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 nice, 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 nice. Dobra, jesteśmy tutaj. Żeby tutaj... Dobra, uratowaliśmy się, bo ym, myślałbym, że on nas tutaj by wziął jeszcze. Tak y, z tego, ale, y, tak wiecie, no po prostu by skoczył na nas, nie? Byśmy przegrali. Ym, ale on teraz chyba nie wie, że my tu jesteśmy aż tak w górze. Nie, ale dobra. Tutaj jest z nami soja. Sojusz chce z nami. Ale ja wiem, co ja zrobię. Jest, patrzcie! Ze śnieżek go zgarnąłem. Patrzcie. Jest! Wygrałem tą pierwszą arenę. Co? Jak to? Jak to jest? Co? Nawet ja na... Jeśli chcę to z... O! Patrzcie, jestem.
Więc zaraz to zobaczymy, więc czary mary, tu będzie cięcie. Cześć, witam po cięciu. Jak widzicie, po prostu jakiś to był błąd czy coś, z, z, po prostu wywalił mnie z serwera z tego powodu, że niby latałem. E, mam na to film, więc nie latałem, więc nie wiem, to może jakiś błąd z serwera? Coś może w tym stylu. Mm, teraz nie mogę dołączyć do areny. I jeszcze sobie zagramy tą jedną arenę i, i no i niestety, no słuchajcie, koniec filmu. Y, następny i obiecuję, że one będą troszeczkę częściej niż, niż tak w takich właśnie odstępach. Tylu, mm, tam jest chyba miesiąc lub dwa lub nawet więcej odstępach. Nie, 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 już takich odstępów nie będzie, po prostu. Po prostu musiałam się przyzwyczaić do szkoły w ogóle, nie? Mm, więc tak, to tyle, nie? Jeszcze tą sobie arenę zagramy i będziemy kończyć. No niestety też mi się nie chce, no ale muszę, no niestety kończyć. Dobra. Szybciej arena zaczyna. Tamta była wygrana, fajna była. Nie wiem, aż tamtego gościa tak zrzuciłem, tak ze śnieżki myślałem, że, że, że on tam spadnie jeszcze na dół, a on tak sobie po prostu zdedał, no. No, no fajnie to typuś dla mnie uczynił. Więc no, mi, mi się to podobało, pewnie jemu nie, wiadomo, nie. Ale obecnie mi, no to wie... Nie, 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 typu, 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 typu. Nie, no patrzcie, miałam to na filmie, a on mi zadał chyba y, trzy obrażenia takim samym tym. Więc nie, no nie wiem. Słuchajcie, ta jedna jest wygrana arena, no niestety przegraliśmy na tej arenie tak prawie od razu, ponieważ już do, do nas super skoczka. Dzięki za oglądanie, myślę, że ten film wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej, lajkujcie, komentujcie. Dzięki, na razie, cześć.